Czołem grzybiarze, witam się z Wami w sobotę 25 października z Beskidu Niskiego. Piękny, jesienny, choć chłodny poranek. Przyznaję, że jest bardzo rzeźko. Termometry pokazują temperaturę około 0 stopni w tym momencie, ale jest godzina 7:30, z każdą kolejną godziną powinno robić się znacznie cieplej. Moi drodzy, Grzybowy Szlak to kanał, na którym pokazuję Wam różne piękne miejsca do zbierania grzybów, ale też staram się, żebyście nie tylko ze znajdowania grzybów czerpali radość, ale również z możliwości podziwiania pięknych widoków, wspaniałych leśnych ścieżek, ciszy, spokoju, no i tej wspaniałej otaczającej przyrody. Dziś jestem w miejscu, które na pewno spełnia te wszystkie kryteria. Można znaleźć tutaj grzyby, są piękne widoki, jest cisza, spokój, są wspaniałe leśne ścieżki, no i ta wspaniała dzika przyroda, która zewsząd tutaj otacza. Moi drodzy, Przełęcz Wysowska, a więc okolice Wysowej Zdrój, to właśnie z tego miejsca dzisiaj witam się z Wami. Co mnie tutaj przywiodło? Przede wszystkim piękne, stare, bukowe lasy, a ponieważ mamy końcówkę października i sezon na grzyby takie typowo letnio-jesienne, jak choćby borowiki szlachetne, jak choćby koźlarze, podgrzybki, no ma się ku końcowi, ale nic straconego, bo ruszają grzyby późno jesienne, a więc mam nadzieję, że uda się znaleźć być może jakieś opieńki, może gąski, gąsówki, może boczniaki ostrygowate. I prawdę mówiąc, te ostatnie, czyli boczniaki ostrygowate, są dzisiaj głównym celem mojej grzybowej wyprawy. Zamierzam pójść w takie stare bukowe lasy, gdzie mam nadzieję, że uda się poznajdować jakieś powalone bukowe kłody, a jak wiadomo, jest to dobre miejsce do wzrostu właśnie boczniaków ostrygowatych. Czy tak będzie? No, mam nadzieję, że tak, aczkolwiek jak wiadomo, las zawsze szykuje różne niespodzianki, więc przekonajmy się razem, czy rzeczywiście one tutaj rosną w tych pięknych lasach na Przełęczy Wysowskiej.
A jeśli nie, no to może uda znaleźć się jakieś inne piękne grzyby. A zatem ruszajmy na wspólną kolejną wędrówkę po lasach Beskidu Niskiego, po lasach na Przełęczy Wysowskiej. Zapraszam. Moi drodzy, mam dzisiaj ze sobą jeden nietypowy dodatkowy atrybut. Taki oto dzwoneczek, który jak idziemy, to sobie dzwoni. No i jak myślicie, w jakim celu ja to sobie przypiąłem? Już spieszę z odpowiedzią. Otóż po pierwsze, ten patencik podpatrzyłem od pana Marcina, mojego imiennika zresztą, pana Marcina z kanału Marias123. Przy okazji, panie Marcinie, mam nadzieję, że pan ogląda film i że choć trochę pan się uśmiechnął, kiedy za moimi plecami była widoczna tabliczka Przełęcz Wysowska. Wiem, że pan tutaj bywał, wiem to z pana filmów, także serdecznie pozdrawiam i przy okazji polecam kanał pana Marcina. Fantastyczne wyprawy z przemierzania długodystansowych szlaków. Zachęcam, no są to wspaniałe relacje. A wracając do dzwoneczka. Otóż kiedy maszerujemy, wykonujemy krok za krokiem, no to oczywiście ten dzwoneczek dzwoni. No i słuchajcie, informuje dziką zwierzynę, która być może jest w okolicy, o naszej obecności i dzięki temu zmniejszamy znacząco szansę na spotkanie z tymi zwierzętami. W ostatnim czasie tutaj w okolicy, bo w paśmie Jaworzyny Krynickiej oraz w paśmie Radziejowej, a więc w miejscach nie aż tak znowu odległych, wręcz powiedziałbym całkiem bliskich tego miejsca, gdzie ja dzisiaj jestem, czyli Przełęczy Wysowskiej, zanotowano obecność 4 niedźwiedzi brunatnych, więc słuchajcie, to nie jest jakaś przesada. Należy zadbać o swoje bezpieczeństwo i taki dzwoneczek, choć mały, to wykonuje bardzo dużą robotę. Mała przeszkoda za mną, mam nadzieję, że jest do pokonania. Nie spodziewałem się, że ta zwykle niewielka w tym miejscu rzeczka dziś tak bardzo się powiększy. No ale cóż, spróbuję. Udało się, słuchajcie, jestem już po drugiej stronie. No to niewątpliwie duża zaleta zabierać ze sobą wysokie kalosze na grzybobrania. Teraz bardzo się przydały, inaczej byłbym no, już na starcie cały mokry. Moi drodzy, mam pierwsze fajne znalezisko. Jest to czubajka gwieździsta. Rośnie tutaj sobie w takich trawach. Nie będę jej zbierał, bo jest troszkę zmarznięta, ale wygląda przecudnie. Zobaczcie. Mamy tutaj piękną czubajkę gwieździstą. Pierwszy grzyb dzisiejszej wyprawy.
Moi drodzy, ta góra, która tam daleko za mną się wyłania, to Busov, najwyższy szczyt Beskidu Niskiego. Zaraz pokażę Wam go troszeczkę lepiej. Jest i on, król Beskidu Niskiego, po słowackiej stronie. Mamy, moi drodzy, czubajkę kanie. Widzicie? O tutaj rośnie sobie pięknie. No ale tę chyba zerwę, bo wygląda bardzo ładnie, przynajmniej z tej odległości. Zaraz ocenię ją lepiej z bliska. O, wspaniała czubajka kania. Piękna, październikowa. No to cóż, zrywamy. Zobaczcie, jest w znakomitej kondycji. W takim razie rozejrzę się, może jest ich tutaj więcej. Jest pięknie, moi drodzy, jest moc. Popatrzcie na te widoki za mną. Dlatego lubię na grzybobrania wybierać takie właśnie miejsca. Wspaniałe barwy jesieni. Moi drodzy, dotarłem w końcu do miejsca, do którego planowałem dotrzeć. Jestem na czerwonym szlaku granicznym pomiędzy Polską a Słowacją. Za mną Stara Buczyna, a więc ruszam na poszukiwanie boczniaków. Zrobiło się troszkę cieplej. Na szczęście wziąłem też cieńszą czapkę ze sobą, bo tak byłoby już rzeczywiście bardzo gorąco. Moi drodzy, boczniaków póki co nie ma, ale znalazłem małe stanowisko płomienicy zimowej na tym pięknym, starym buku. Popatrzcie. Tutaj rośnie ich kilka. No, małe stanowisko, więc nie będę tutaj ich zrywał. No, ale jest to już sygnał, że faktycznie grzyby późnojesienne zaczynają ruszać na dobre.
Tu, moi drodzy, mamy stanowisko płomnicy zimowej, no ale jest doszczętnie przemoczona, nie nadaje się zupełnie do zbioru. No szkoda, że troszeczkę się spóźniłem, bo są to bardzo smaczne grzyby. Moi drodzy, cieszę się, bo kilka podgrzybków zajączków ratuje honor mojego dzisiejszego grzybobrania. No, ślicznie wyglądają, tym bardziej je doceniam to znalezisko, bo dzisiaj nie ma jakoś super wiele grzybów, a więc bardzo cieszą takie piękne podgrzybki zajączki. Oto one, w sumie 4. No pięknie, bardzo się cieszę. No i mam jeszcze kolejnego podgrzybka zajączka, zaraz go pokażę, ale mam też jeszcze pięknego, choć samotnego mleczaja jodłowego, a więc grzyba, który również zaliczany jest do potocznie zwanych rydzów. Kolejny piękny zajączek, a tutaj wspomniany mleczaj jodłowy. Upewnijmy się jeszcze. Tak jest, to jest mleczaj jodłowy. No i super, poleci do koszyka, bo jest to smaczny grzyb. Moi drodzy, jak wygląda sytuacja? Chodzę po tej buczynie już blisko 2 godziny. Jest tutaj rzeczywiście sporo martwych, powalonych bukowych kłód, czy ogólnie martwego drewna. Natomiast no, cały czas tych boczniaków nie udaje mi się znaleźć. Może jestem faktycznie troszeczkę za wcześnie. Jest końcówka października, teoretycznie boczniaki już mogą się pojawiać. Zresztą widziałem doniesienia na różnych grupach facebookowych, że boczniaki już są zbierane, także liczyłem, że dopisze mi szczęście. No cóż, póki co tak się nie dzieje. Ale nie zniechęcam się, nie kończę jeszcze grzybobrania i ruszam dalej. Boczniak ogólnie nie jest łatwym grzybem do znalezienia. Trzeba mieć swoje miejscówki na boczniaka. Ja takich miejscówek póki co nie mam, mimo że szukam już ich od wielu, wielu lat, ale ciągle nie udaje mi się znaleźć takiego swojego pewniaka, gdzie te boczniaki mógłbym co roku zbierać. Pokręcę się tu jeszcze po tej pięknej okolicy. Teraz zrobiło się już ciepło. Jest naprawdę przyjemnie, cisza, spokój. Także żal już w tym momencie zakończyć tę przygodę. Mam nadzieję, że sytuacja jeszcze się odwróci. Zobaczymy. Ruszam dalej.
Na takie właśnie stare bukowe kłody liczę. Jest ich tu całkiem sporo, ale póki co boczniaków na nich nie ma. Moi drodzy, kończę tę naszą wspólną dzisiejszą wyprawę. Boczniaków co prawda nie udało się znaleźć, ale honor dzisiejszego grzybobrania został uratowany przez czubajki, gwieździstą i kanię oraz przez tych kilka podgrzybków zajączków, także bardzo się cieszę. No cóż, nie zawsze można wracać z pełnym koszem z grzybobrania, ale zawsze jest fajnie i przyjemnie pochodzić po lesie. I niech to będzie puenta tej dzisiejszej wyprawy. Natomiast samo miejsce, Przełęcz Wysowska, serdecznie polecam na takie grzybowe wypady. Po pierwsze dlatego, że macie tutaj duży leśny parking, na którym można komfortowo zostawić auto i bez stresu chodzić sobie po lesie w poszukiwaniu grzybów. Kto parkował gdzieś nieraz przy drodze leśnej w jakichś wąskich przydrożnych zatoczkach, ten wie, że spokojna głowa z powodu dobrze zaparkowanego auta na grzybobraniu jest bardzo istotna. Po drugie, są tutaj piękne lasy, grzybowe lasy. Dziś co prawda tych grzybów zbyt wielu nie było, natomiast ja byłem już w tej okolicy we wrześniu, a więc w szczycie sezonu grzybowego w miejscowości Banica i tam zbierałem przepiękne borowiki i wiele innych grzybów. Jest film z tej wyprawy na moim kanale, także serdecznie polecam. Na miniaturce jest taki piękny muchomor czerwony oraz duży napis Banica, także bez kłopotu go odnajdziecie. Polecam, choćby dla samych widoków już warto, a w dodatku były jeszcze przepiękne inne grzyby, między innymi borowiki szlachetne. A po trzecie, słuchajcie, jeśli planujecie grzybobranie, na przykład połączyć z jakimś piknikiem, z jakimś takim relaksem na świeżym powietrzu, no to tutaj trudno wymarzyć sobie lepsze ku temu warunki. Są przepiękne, beskidzkie, zielone polany u podnóża tych wspaniałych górskich szczytów. Można rzeczywiście usiąść, odprężyć się, wyciszyć, zrelaksować i cieszyć się tą wspaniałą przyrodą, tymi wspaniałymi widokami. Kończę już w takim razie tę wspólną wyprawę. Zapraszam na kolejne. I cóż, do zobaczenia na kolejnym grzybowym szlaku. Trzymajcie się. Cześć!
Trzymajcie kciuki, przechodzę. Udało się.